Okej, jesteśmy teraz w apartamencie Lukasa. No i znak zapytania.
I felt empty. After what happened at the office, I began to wonder if I wasn't going nuts. I'm so totally exhausted that I can't fall asleep. I'm afraid of the dreams I might have. I wander around the room a little. I guess I'll go to sleep when I can't keep my eyes open any longer.
Okej, nie może spać i myśli, że już wariuje. Tak więc, moi drodzy, trzeba go trochę zmęczyć. Telewizja chyba nie jest dobrym wyjściem, bo znowu tam będą gadać o tym zabójstwie. Także, rozejrzyjmy się, co my tutaj mamy. Oczywiście najpierw zajrzyjmy do lodówki, co my tutaj mamy. O, jak zawsze pełna lodówa, także weź to mleko, pij mleko, będziesz wielki. No i pięknie. Dobra, zamykaj. No i plus 5. Bardzo fajnie. Co dalej mamy? Szafeczki. Przejrzyjmy szafeczki. Tutaj oczywiście pusto. Zamykaj, nie ma sensu. Dobra, dalej tu kolejna szafeczka i mamy bonusa, ale nie BGC, hehe. Okej. I słuchajcie, tak mi się wydaje, że to jest ten wieczór, gdzie ma przyjść ta jego była dziewczyna po te swoje rzeczy. Dobra, co my tutaj mamy? Mamy okno. Zamknij, bo zimno. Dobrze. No i mamy gitarkę. Grasz na gitarze. Sprawdźmy, co potrafisz w takim razie. Jaka krzywa gitara. Okej, no i możemy wybrać. Weźmy cool. O, przyjemna muzyczka i chyba quick time eventy. Także ja się skupię na quick time eventach. Nie będę wam po prostu przerywać tej cudownej piosenki. Także wsłuchajcie się, a ja się skupię.
No i pięknie, udało nam się. Swoją drogą całkiem przyjemny utwór. Dobra. I plus 10. Skończ grać na tej krzywej gitarze. Odstaw to gitarę. Dobra. Mamy tutaj jeszcze worek treningowy, także teraz już chyba możesz się na nim wyżyć. Kolejne quick time eventy, no nie wierzę. Dobra, lecimy. Pyk, pyk, pyk. Kurczę, jak tu szybko. Coś na mnie pykło. Dobra, dawaj jeszcze raz, nie poddawaj się. Cholera, ostatnie życie nam zostało. Dawaj, nie poddawaj się. Jezu, Jezu, jaki z ciebie jest bokser, ty. O ja pierdzielę. Ale żeś pizgnął.
Something is changing inside me. I'm stronger and quicker. My God, what's happening to me?
Człowieku, ciebie chyba Jackie Chan uczył, ty. Dobra. Jesteś już zmęczony? Chyba nie bardzo. Dobra, tutaj mamy wieżę. Puść jakoś wiksę. Co my mamy do wyboru w ogóle? Mamy tylko 4 utwory. Ale nie, tam nie będziemy. Już trochę mamy elementów muzycznych za sobą. Dobra. Jako że chcemy cię trochę zmęczyć, no to teraz może udasz się spać, ale najpierw tak odpryskaj się. Teraz ładnie umyj rączki. Przejrzyj się ładnie. No i dobra. Jeszcze możesz się wykąpać? Patrz, nie możesz się wykąpać. Brudny pójdziesz spać, dobra. Wychodzimy stąd w takim razie. No i chyba zrobiliśmy, moi drodzy, wszystko, co w naszej mocy. Tak więc wejdźmy już teraz do pokoju.
Zamknij to okno. No dobra. A co tam? Wejdźmy jeszcze sobie na kompa. Dobra, co tam masz ciekawego? No tapetę to ty żeś dopieprzył. Dobra, mamy maile. Ale nie mamy nic w tych mailach. A w internecie co piszą? Newsy są takie. Video games, notch up new victims. No i to jest tylko jeden artykuł. Pogoda to oczywiście o tym śniegu. No i wieści ze świata, coś o Pakistanie. Dobra, wychodź, nic ciekawego. Mam nadzieję, że zmęczyłem cię na tyle, że teraz już pójdziesz spać. Oby. Możesz się chociaż przebrać? Też nie. W takich brudnych ciuchach do spania. O, coś tu jest. O, może weź sobie te leki. Może teraz jakoś zaśniesz. Okej. Czy teraz? No i poszedł spać. O. Przyszła i jego była dupeczka. W takim razie wstawaj, wstawaj, wpuść ją do środka. Szybko, nie ma czasu. Proszę bardzo. Zapraszam.
Hi.
Hi.
I came to pick up my stuff. I hope I'm not disturbing you.
No, I'm just a little bit sleepy. Come in.
Proszę, proszę, zapraszam w moje skromne progi. Tiffanny? Tak, chyba tak miałaś na imię.
Have a seat.
Dobra, zaproponuj coś do picia może.
Want something to drink? I think there's still a bottle of gin laying around in the kitchen somewhere if you want.
Yeah, I'd love some.
Dobra, zaproponowałeś jej gin, no to teraz ten gin musisz jej podać. Tyle, że gdzie jest ten gin? Może w tych szafkach gdzieś pochowałeś? Chociaż nie no, patrzyliśmy w szafkach, to nic nie było. Lukas Ogurasie, gdzie ty to schowałeś, ty? O, tu coś jest. O, proszę, jak skitrał. Dobra, nalej tego ginu, skoro chciała. I teraz powoli, żebyś nie wylał.
Proszę bardzo.
Thanks.
Okej, co u ciebie?
So, how's life?
I'm pretty swamped with work at the hospital right now, and I'm not completely moved in yet, but I'm doing fine.
I'll go and get your stuff.
It's just two boxes. I'm not sure exactly where they'd be now, but they shouldn't be too hard to find. They've got my initials on them.
Okej, mamy jej teraz dać dwa pudełka z jej rzeczami. Tu jest masa pudełek, ale czy to są jej pudełka? Chyba nie, ponieważ coś by wyskoczyło. Dobra, przelećmy tutaj szybko sobie. O, tu coś jest. Okej, jest pudełeczko. Aha, takie trzeba pudełeczka dla niej. Dobra, czyli jedno jest, proszę bardzo, oddaję. Dobrze. Drugie pudełko jest tutaj takie? Chyba nie bardzo. Dobra, to w takim razie może masz w pokoju. Oh yeah, już go widzę. Proszę bardzo. Ty, a weź może tak po kryjomu zrób unboxing tych rzeczy. Co ona tam ma w środku? Chyba się nie da. Proszę bardzo, Tiffanny, oddaję.
Here they are. I think that's everything.
Is everything okay, Lucas? You look stressed.
Powiedz szczerze.
I've got some big problems right now. I can't really talk about it, but it's fairly serious stuff.
If there's anything that I can do for you, Lucas.
Man, I wish there was, but no. Thanks for offering, though.
Dobra, bądź sentymentalny.
Hey, I miss you, you know?
I miss you too.
O, powiedz, że jesteś samotny.
Are you with anybody? I'm sorry, I shouldn't be asking you that.
No, no, it's okay. I don't mind. No, I'm still alone. And you?
Yeah, I'm alone too. I've had a little trouble getting over you.
No proszę.
You still playing?
You know, I really haven't even thought about it lately.
Play a couple of notes for me, will ya? You know, in memory of the good times.
No nie mów, że znowu mam grać na tej gitarze, ty.
Okay, sure.
Jeszcze się zgodziłeś. Mam nadzieję, że mi to jakoś ładnie wynagrodzisz, droga Tiffanny. Dobra, włączaj ten głośniczek, ten piecyk. Dawaj gitarę i lecimy. Wybierzemy teraz muzyczkę. Aha, nie możemy wybrać. Dobra, ja się skupiam, a wy się wsłuchajcie ładnie.
Pięknie, brawo. Nie popełniłeś prawie żadnego błędu. A teraz obiecana nagroda, proszę.
Well, I'm gonna go.
No co ty mówisz? O, dobrze. Może się uda. No proszę! Jak widzicie, moi drodzy, stara miłość nie rdzewieje.
It is better.
Co?
She fills my bed with gasoline.
Czy teraz nastąpi to, o czym myślę? Chyba tak.
You think I wouldn't notice?
W takim razie
Her mind's made up, love is gone.
gramy.
You think someone's trying to show us a sign that even if we thought it would last.
Uff. Co się teraz stanie po tej emocjonującej nocy? Chyba nic dobrego. No nie, znowu ta dziewczynka z ringa, o co chodzi? Wstań i sprawdź, co się dzieje. Drzwi otwarte. Co tu robi to kruczysko? O nie, to nie jest nic dobrego. To nie zwiastuje nic dobrego. Telewizor, wyłącz ten telewizor. Za chwilę wyjdzie ta dziewczynka z ringa, szybko, wyłącz to. Drzwi otwarte. Czy ktoś jest w środku, czy ktoś mnie chce wywabić na zewnątrz?
Nikogo nie ma. What? Co to za dziewczynka? No mówiłem, że jakaś dziewczynka będzie, ale to nie jest ta z ringa. Co jest? No jest. Ale o co chodzi?
That little girl again. She seems so real. I must be losing my mind.
No nie.
You okay, Lucas?
I'm fine, Tiffany. I'm just fine.
No to ładnie. Okej, jak widzicie, kolejne trzy ścieżki, ale to już w kolejnym odcinku. I jeszcze słuchajcie, moi drodzy, powiem wam jedną małą rzecz. Wersja zremasterowana posiada wbudowaną wersję podstawową. Po przełączeniu się klawiszem F9 przełączamy się na wersję standardową. Taka mała ciekawostka. No i cóż, jeśli chodzi o dzisiejsze dwa odcinki, to wszystko. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście i jesteście nowymi widzami, żeby być na bieżąco ze wszystkimi materiałami. Napiszcie komentarz, jak wam się podobało. I cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!